Hej, czołem. Dzisiaj o nowej inicjatywie Ministerstwa Obrony Narodowej, czyli inicjatywa Trenuj jak żołnierz. Wszystkie poprzednie projekty M O N skierowane do, do cywili, czyli jakieś tam ferie z wojskiem, czy trenuj z wojskiem, coś tam było, nie? No to wszystkie wy, wypaliły, fajnie to wyszło. Ja na, na tym, o tym też na kanale mówiłem, że warto skorzystać, warto się zgłosić i zobaczyć i za darmożkę. I jeszcze dodatkowo można się na, gdzieś tam było nawet skosztować grochóweczki wojskowej. Także te inicjatywy wypaliły, były fajne i też o tym mówiłem, że są super i warto. I później był odzew z waszej strony, że rzeczywiście byliście, obserwowaliście i było fajnie i wam się podobało. Teraz jest nowa inicjatywa, troszkę urozmaicona, troszkę wzbogacona, bo tamte były, poprzednie te inicjatywy było, były jednodniowe. Teraz ministerstwo wyszło z inicjatywą szesnastodniową i pytacie się mnie, prosicie mnie o wyrażenie zdania, co ja o tym myślę, co myślę właśnie o tej inicjatywie Trenuj jak żołnierz. Czy jest dobra, czy jest zła. No, ja powiem tak, mam jedno pytanie do pana ministra, ale zanim do te, przejdę do tego pytania, no to y, przeczytamy sobie tutaj y, ze strony gov kropka p l, jak tu właśnie pan majster nasz kochany przedstawił ten projekt Trenuj jak żołnierz. No i na koniec powiem też o zagrożeniach, jakie niesie właśnie uczestnictwo w takim projekcie Trenuj jak żołnierz. W skrócie to wygląda w ten sposób, że dwa dni jest zapoznanie się z jednostką w miesiącu w maju, a później w miesiącu w lipcu i w sierpniu są organizowane czternastodniowe szkolenia, tak na szybko. No i fajnie, będzie tam strzelanie, będzie walka wręcz, będzie pierwsza pomoc, będzie taktyka i inne ciekawe rzeczy. Tutaj jest obiecanki, obiecuje minister, że to będzie wszystko realizowane praktycznie. No ale że rzeczywiście tak będzie, no to do tego zaraz dojdziemy. Ja tam zawsze mówiłem na kanale, że jestem przeciwnikiem dziewięciomiesięcznej obowiązkowej zasadniczej służby, no i nie ma tej służby. Mówiłem również o tym, że można skrócić to szkolenie podstawowe z dwudziestu ośmiu dni, nawet o połowę, no i rzeczywiście się dało. Tutaj ministerstwo skróciło do czternastu dni. Nie wiem, czy słuchali tego, co ja mówiłem, czy po prostu jest to przypadek, ale no widocznie y, mogę chyba wysłać swoje C V do ministerstwa, że mogę im tam doradzać w niektórych kwestiach. Oczywiście żartuję, nikt żadnego C V nie, nie wysyłał, nie będę miał żadnych kontaktów tam z, y, z rządem ani z pisozą przede wszystkim. Zrobię to charytatywnie na kanale, będę mówił, co myślę, może niektóre moje pomysły M O N weźmie do siebie i w, wprowadzi w życie. Zrobię to charytatywnie jak Jurek Owsiak po prostu, nie? Tak, niech korzystają, niech będzie to z, po, z pożytkiem, tutaj <laughs> może ktoś z tego korzysta. Dobra, śmiechu, chichu, ale lecimy po prostu yy, z, z tym z tym tekstem, co oni tutaj napisali na gov kropka p l. Zobaczymy zaraz, czy to będzie rzeczywiście tak kolorowo, jak to minister opisuje. Ogólnie kolorowo jest. Mi się ten projekt ogólnie, ogólnie mi się podoba, no ale są tutaj haczyki i jedno takie dos-, dosyć poważne zagrożenie. Dobra, lecimy po kolei. I teraz tak, co tam jest napisane? Rozpoczynamy kolejną wersję naszego programu Trenuj z Wojskiem, tym razem pod nazwą Trenuj jak żołnierz. Jest to kolejna rozszerzona wersja, która odpowiada potrzebom zgłaszanym przez uczestników naszych już trzech edycji programu Trenuj z Wojskiem, powiedział wicepremier Mariusz Błaszczak podczas inauguracji projektu. trzynastego kwietnia w pierwszej Warszawskiej Brygadzie Pancernej w Wesołej Mariusz Błaszczak, wicepremier, minister obrony narodowej, zainaugurował projekt szkoleń dla środowiska cywilnego Trenuj jak żołnierz. Projekt jest skierowany do wszystkich, którzy chcą odbyć podstawowe szkolenie wojskowe i być przygotowanym, aby w razie zagrożenia bronić ojczyzny. No, generalnie nie jest długi ten tekst tam na gov kropka p l, ale przeczytam sobie po prostu tutaj i, i, i to skomentuję. Także długo, mam nadzieję, że długo nie, nie będzie razem z, z moim gadaniem, nie? Także co powiedział pan majster, już czytamy. Sam się spotkałem z takim oczekiwaniem, że jednodniowe, ośmiogodzinne szkolenie jest zbyt krótkie, ale jednocześnie ludzie, którzy pracują zawodowo, nie są w stanie więcej czasu poświęcić na przykład poprzez dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, czy też poprzez służbę w wojskach obrony terytorialnej. To patrioci, to ludzie poważni, odpowiedzialni, dlatego specjalnie w odpowiedzi na przedstawione potrzeby sformułowaliśmy tę nową wersję naszego programu, mówił szef M O N. No i tak, dokładnie. Tak właśnie mówi pan premier, że on y, y, wie, że to są ludzie odpowiedzialni. Tak, ludzie odpowiedzialni i chcecie brać ochotników. A przypominam, że cały czas bierzecie na siłę ludzi do, y, do rezerwy wcielacie. Oczywiście bierzecie ochotników, którzy sami się zgłaszają do W C R u, ale też bierzecie ludzi, przy-, wysyłacie pocztą y, informację, że mają się stawić na obowiązkowe szkolenia i twierdzicie, że to są ludzie odpowiedzialni. No, to skończcie z tym, zacznijcie, weźcie się za ochotników albo za ludzi młodszych, a nie trzydziesto-, czterdziesto-, pięćdziesięcioletnich, pięćdziesięcioletnich, bo tak jak pan minister powiedział, to są ludzie odpowiedzialni, chcą prowadzić własne interesy, chcą pracować, a nie pajacować i bawić się w wojsko. I czytamy dalej. W ramach Trenuj jak żołnierz, czyli rozszerzonej wersji projektu Trenuj z wojskiem, każdy ochotnik może zgłosić się na szesnastodniowe szkolenie wojskowe, które pozwoli zapoznać się z wojskiem i nabyć podstawowych umiejętności wojskowych i obronnych. Program tych zajęć jest skoncentrowany na zdobyciu umiejętności praktycznych, umiejętności posługiwania się bronią, udzielania pierwszej pomocy medycznej, podstaw walki wręcz, również przetrwania w warunkach, w trudnych warunkach. To wszystko w ramach programu, który kończy się przysięgą wojskową, zaznaczył wicepremier Błaszczak. No, panie majster, Oczywiście ja Wam zrobię nawet darmową reklamę, tylko to takie gadanie, że będzie to praktycznie, że będzie to, będzie tamto, będzie walka wręcz, będzie strzelanie, będzie, będzie, będzie przetrwanie, to takie gadanie, gadanie. Ja bym chciał zobaczyć program szkolenia tego programu. I wtedy na kanale bym powiedział i zrobił Wam darmową reklamę i potwierdził, że rzeczywiście w programie szkolenia jest to fajnie zrealizowane, są takie przedmioty, takie przedmioty, tyle godzin, na to tyle, na to tyle, na, na to tyle, żeby tam się nikt nie zdziwił, że przyjdzie do wojska, będzie chciał strzelać, a będzie pajacowanie na placu apelowym i dreptanie w kółko i przy, przygotowanie do przysięgi, o której zresztą pan Błaszczak tutaj zaznaczył, że kończy się to wszystko przysięgą, przysięgą wojskową. Także tutaj ważne jest, właśnie to jest ode mnie pytanie takie najważniejsze, jak wygląda program szkolenia tego właśnie programu, bo to jest najważniejsze, a nie jakieś tam pierdolety, że będzie fajnie, będzie strzelanie, będzie przetrwanie. Ogólnie wydaje mi się, że będzie fajnie, ale ja bym to chciał po prostu rzeczywiście tutaj naświetlić i zrobić darmową reklamę dla tego jakże wspaniałego programu. Projekt będzie podzielony na dwa etapy. Pierwszy to dwudniowe spotkanie, dwudniowe poznanie jednostki i wojska, szósty, siódmy i trzynastego, czternastego maja, a drugi to czternastodniowe szkolenie w wakacje podzielone na dwa turnusy prowadzone w trzydziestu jednostkach wojskowych na terenie całego kraju. szesnastego do dwudziestego dziewiątego lipca i szóstego do dziewiętnastego sierpnia. Zależy nam, żeby jak najwięcej osób było przeszkolonych, żeby jak najwięcej osób wiedziało, jak posługiwać się bronią, żeby jak najwięcej osób wiedziało, jak zareagować w trudnej sytuacji, w sytuacji kryzysowej. To naprawdę opłaci się państwu polskiemu, mówił minister. I oczywiście, jeżeli Wam zależy, panowie, panie ministrze, jeżeli Wam zależy, żeby tutaj ludzie poznali broń, no to dajcie im dostęp do broni, powszechny dostęp do broni. Wtedy będziemy uzbrojeni, społeczeństwo będzie uzbrojone i nie będziemy musieli się, będziemy się mniej bali po prostu jakiegoś ewentualnie agresora. No teraz w jednym materiale mówiłem, jak zdobyć pozwolenie na broń. No jest tam szereg wymagań, które trzeba spełnić. No nie jest to takie proste, hop siup, no nieraz to trwa parę miesięcy, nieraz rok czasu, żeby zdobyć sobie jakieś ta, takie pozwolenie na broń. No niestety jest to utrudnione, no chyba że jesteście, wiadomo, politykiem, no to wtedy możecie sobie mieć broń na pstryknięcie palcem, nie ma w tym żadnego problemu. No i, mi, i tak, i druga sprawa, że mi też zależy po prostu na tym, żeby ludzie byli przeszkoleni i dlatego organizuję szkolenia dla cywili. Niestety nie są darmowe, tak jak w wojsku. U mnie na szkoleniach się płaci, ale za to macie gwarancję, że będzie fajnie, sympatycznie, przyjemnie, postrzelacie sobie z różnych typów broni. I oczywiście mój program szkolenia jest dostępny na, na stronie internetowej. Możecie się dokładnie przeczytać, co tam będziemy robili i ile na to czasu poświęcimy. Ok, taki, taka reklamówka mała. Czytamy dalej.
Jednostki wojskowe zapewniają wyżywienie, zakwaterowanie, wyposażenie i ubezpieczenie, a każdy uczestnik otrzyma ze, za szkolenie wynagrodzenie jako szeregowy żołnierz rezerwy, czyli sto trzydzieści złotych za dzień szkolenia. Zgłoszeń można będzie dokonywać poprzez wypełnienie krótkiego, intuicyjnego formularza na stronie internetowej lub bezpośredni kontakt z jednostką wojskową prowadzącą szkolenie. No i generalnie fajnie. Macie wyżywienie, zakwaterowanie jeszcze sto trzydzieści złotych za dzień, czyli razem to wyjdzie tysiąc osiemset dwadzieścia złotych za czternaście dni, także nie ma co do Niemca lecieć na szparagi, można przyjść do MON-u i zarobić sobie w lipcu załóżmy tysiąc osiemset złotych, a w sierpniu przebalować. Także to dobra propozycja, mi się wydaje, dla ludzi młodych, ci co skończyli osiemnaście lat, mogą się zgłosić, czegoś się mądrego nauczyć, dostać za to jeszcze pieniądze, wyżywienie, zakwaterowanie, także tutaj teoretycznie niczym nie ryzykujecie, nie? Teoretycznie, ale lecimy dalej. Co pan majster jeszcze powiedział? Naszym hasłem jest trzy razy O, a więc, no to oni fajne hasła mają, ale mogli się bardziej postarać, nie? <laughs> Otwartość w naborze, bo też chciałbym bardzo mocno podkreślić, że internetowy nabór jest roz-, już rozpoczynamy. Zachęcamy, żeby zgłosić się na te zajęcia. Dalej, otwartość w szkoleniu. Te punkty szkoleniowe są tak sformułowane w odpowiedzi na największe oczekiwanie ze strony uczestniczących w szkoleniu Trenuj, Trenuj z Wojskiem, a więc te punkty, które dziś również widzimy, to są punkty, które cieszyły się największym zainteresowaniem, największym powodzeniem wśród ćwiczących, no i otwartość na ludzi. Dlatego sformułowaliśmy ten program yy, właśnie taką ofertę. Zachę- zapraszam, zachęcam, naprawdę warto, podsumował wicepremier Mariusz Błaszczak. No otwartość w szkoleniu to to raczej nie jest. Otwartość w szkoleniu to będzie po prostu, jeżeli pokażecie ludziom konkretnie, jak wygląda program szkolenia, a jeżeli któryś z żołnierzy zawodowych ma dostęp do takiego programu już szkolenia tego trenuj jak żołnierz, no to to nie jest tajemnica, to nie są informacje zastrzeżone, także jeżeli ktoś ma dostęp do tego programu, to proszę przesłać do mnie na kontakt małpa porucznik piotr powalka kropka p l i ja tam sobie chciałbym zapoznać się z tym programem, czy rzeczywiście jest tak kolorowy i tak fajnie, jak tutaj y, obiecuje pan Mariusz Błaszczak. I dalej, dalej, dalej lecimy. Dobra, to w sumie, w sumie nie ma sensu dalej czytać y, tych rzeczy. Resztę możecie sobie zapoznać się z, z tym, gdzie, w jakich jednostkach, z datami i tak dalej. To już na stronie rządowej możecie sobie, wpiszcie sobie po prostu trenuj z wojskiem, nie, trenuj jak żołnierz i wtedy wyświetli Wam się ta strona rządowa, będziecie mogli sobie zobaczyć konkretne terminy, gdzie miejsca i, i się z tym wszystkim zapoznać. A teraz przejdźmy do zagrożeń, bo tak jak zresztą powiedział pan Mariusz Błaszczak, że to szkolenie dla cywili, dla osób chętnych kończy się przysięgą wojskową. No a co się dzieje, jeżeli Pójdziesz na takie dobrowolne szkolenie, złożysz przysięgę, no to wtedy zostajesz automatycznie żołnierzem rezerwy pasywnej. A co się dzieje, jak jesteś żołnierzem rezerwy pasywnej? No to o tym musisz wiedzieć, bo o tym raczej ci nie powiedzą. Także tutaj też nie będę z głowy gadał, bo ktoś powie, że gadam głupoty. Przeczytam dwa artykuły dosłownie z, z ustawy o obronie ojczyzny i będziecie wiedzieli, co was czeka w momencie, kiedy złożycie przysięgę, zostaniecie żołnierzem rezerwy pasywnej. Jak to wszystko wygląda od strony tutaj yy, ustawy o obronie ojczyzny. Także lecimy. Artykuł dwieście czterdzieści osiem, punkt pierwszy. Pełnienie służby przez żołnierzy pasywnej rezerwy, zwanych dalej żołnierzami P R, polega na odbywaniu ćwiczeń wojskowych. Hmm? Punkt drugi. Żołnierzom P R po złożeniu przysięgi wojskowej dowódca jednostki wojskowej wydaje książeczkę wojskową. Punkt trzeci. Odbywanie ćwiczeń wojskowych żołnierzy P R może polegać na udział, może polegać na udziale w zwalczaniu klęsk żywiołowych i likwidacji ich skutków, w akcjach poszukiwawczych oraz ratowania życia ludzkiego. Punkt czwarty. Minister Obrony Narodowej może określić w drodze rozporządzenia okres trwania ćwiczeń wojskowych żołnierzy P R oraz ich rodzaj, termin rozpoczęcia i zakończenia poszczególnych rodzajów ćwiczeń, sposób powoływania na te ćwiczenia oraz kategorie osób powoływanych. Dobra, dobra. Dalej, artykuł dwieście czterdzieści dziewięć. Ćwiczenia wojskowe mogą być odbywane jako, mogą być odbywane jako punkt pierwszy jednodniowe, punkt drugi krótkotrwałe, trwające nieprzerwanie do trzydziestu dni, punkt trzeci długotrwałe, trwające nieprzerwanie do dziewięćdziesięciu dni i punkt czwarty rotacyjne, trwające łącznie do trzydziestu dni i odbywane z przerwami w określonych dniach w ciągu danego roku kalendarzowego. A więc tak, wujek Mariusz na początku poklepie was po pleckach, przyjdzie przy, i powie: chodźcie, chodźcie, my wam pokażemy wojsko, jak to jest pięknie, sympatycznie, czternaście dni was przeszkolimy, da, zrobimy wam piękną przysięgę wojskową, mama przyjedzie na przysięgę, będzie bardzo sympatycznie, nie? A później już nie będzie dobry wujek Błaszczak, dobry wujek Mariusz już się wtedy nie, już się skończy, zostaniecie żołnierzami pasywnej rezerwy i już nie będzie, że ja bym chciał, to ja se pójdę. To już będzie kwit z W C R-u dostaniecie. W tym roku pójdziecie na właśnie to dobrowolne szkolenie kończące się przysięgą, a w przyszłym roku załóżmy dostaniecie kwit z W C R-u, stawić się na ćwiczenia. I załóżmy tydzień czasu, dwa tygodnie czasu, albo nawet długotrwałe, trwające nieprzerwanie do dziewięćdziesięciu dni. Także tu warto o tym wiedzieć. Oczywiście zachęcam do udziału, do udziału w tym projekcie, bo im więcej osób będzie po prostu przeszkolonych, no tym będzie generalnie tutaj Polska bezpieczniejsza, tak? I w razie W nie będziemy musieli gdzieś na szybko się szkolić, tylko ludzie będą przeszkoleni. Także ogólnie zachęcam, bo powi- powinno być fajnie, sympatycznie na tym programie, tylko są właśnie, jedno moje pytanie dotyczy tego, jak wygląda konkretnie program szkolenia i chętnie bym zapoznał i zrobił taką nawet reklamę, nie? Że super program szkolenia, ok, nie ma tam bzdur teoretycznych, nie ma tam załóżmy kształcenia obywatelskiego, nie ma tam yy, dwóch godzin oddawania honorów na placu apelowym, nauka oddawania honorów, nie? Dwie godziny. Albo zwroty w miejscu, jak robić zwrot w miejscu, czas trwania czterdzieści pięć minut i taki plan pracy załóżmy robi yy, pan kapral i pan kapral uczy zwrotów w miejscu. Przez czterdzieści pięć minut uczy zwrotów w miejscu. No to jest paranoja, nie? A przygotowanie do przysięgi, no ja nie wiem, jak będzie zrealizowane przygotowanie do przysięgi, bo skoro ma to być realizowane praktycznie, no to nie wiem, czy popołudniami tam nie będziecie na tym szkoleniu szesnastodniowym, dobrowolnym, przesympatycznym, że załóżmy do piętnastej będzie fajnie, sympatycznie, praktyczne rzeczy, strzelanie, taktyka, rozpoznanie, bytowanie i tak dalej, a po południu dreptanie na placu apelowym, przygotowanie do przysięgi, bo przecież debilada musi być. Zobaczymy, zobaczymy. Także tutaj najważniejszy jest właśnie ten program szkolenia i to, czy nie będzie debilizmów i przygotowania do przysięgi, dreptania i najważniejsze oczywiście przysięga i debilada przed panem ministrem. Załóżmy, bo może pan majster przyjedzie na takiej, na takie właśnie, na taką właśnie przysięgę do kogoś może gdzieś tam przyjedzie. Słuchajcie, jeżeli y, macie zamiar się zgłosić, dajcie znać w opisie, czy się zgłaszacie, co napiszcie też, co o tym myślicie, co o tym myślicie w programie, czy będzie, czy się uda, czy się nie uda. Zostawcie komentarz taktyczny, jeżeli nie macie nic do napisania, no to chociaż dla zasięgów ten komentarz taktyczny. Oczywiście łapa w górę, przypominam. I subskrybujcie, kto jeszcze nie subskrybuje, to, nie, to zachęcam do subskrybowania i wtedy będziecie na bieżąco z innymi materiałami. Na dzień dzisiejszy to wszystko, także dzięki, cześć i czołem.